Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będę się kotować. F NAF jeden. Dlaczego F NAF? Bo mi się podoba, lubię go oglądać, ale nie lubię w niego grać. Ale dzisiaj sobie w niego zagram. Eee, I będę płakać. Nie mam pieluchomajtek, więc mam nadzieję, że się nie posram ze strachu. Eee, I jako iż e, kupiłem sobie ostatnią książkę, znaczy ostatnią dzisiaj, taką świeża nówka, to postanowiłem, że sobie zagram we FNAFa. Eee, więc będzie fajnie. Jej. FNAFiarą jakoś nie jestem. Ogarniam totalne podstawy FNAFa. Ogarniam, jak się nazywają te wszystkie animatroniki, kto jest twórcą i tak dalej, ale nie jestem jakby zaznajomiony z lore całej gry, więc nie oczekujcie ode mnie zbyt wiele. Znam po prostu totalne szczegóły. Znaczy, tfu, podstawy, dwa szczegóły. E, tak, i lecimy z nową grą. Muszę jeszcze sobie zobaczyć dźwięk, bo tam jest trochę za głośny. Mam nadzieję, że mi to akcent wykrywa, bo nie widzę, żeby mi tutaj wykrywał coś. dwunasta A M. Pierwsza noc. Tak, zajebiście. Lubię to. Dobra, tak więc jesteśmy. Pierwsza noc. I zobaczymy, co tu się będzie działo. Mm, miałem troszeczkę chwilę, bo chciałem wyjść do menu, ale okazało się, że tutaj tego menu w ogóle nie ma i włączenie i kliknięcie escape'u wyłączałem całą grę, więc zajebiście. Dobra. Patrzymy. No tego gościa, co tam pierdoli, to nikt nie lubi. Ja tym bardziej. Mutekal. Nie lubię cię, gościu, wypieprzaj mi stąd. Podoba mi się trochę, że mi się myszka nie zgrywa z grą, nie blokuje mi się w grze i wychodzi mi na drugi ekran. To jest troszeczkę chujowe, ale no, ale jest. Dobra, na pewno trzeba patrzeć tu i tu, żeby się Foxy nie obudził, żeby się Freddy nie obudził, żeby się Chica nie obudziła i żeby się Bonnie nie, nie obudził. To jest fajne. No ale pierwsza noc i takie zawsze w większości przypadków easy, bo nic tak naprawdę przez większość czasu się tutaj nie dzieje. Pierwsza noc zawsze jest taka najłatwiejsza, przynajmniej w tej części, bo nic się po prostu nie dzieje. Dopiero chyba się animatroniki budzą o czwartej albo piątej? Znaczy budzą, zaczynają się ruszać. A tak przez większość nocy to za bardzo nic się nie dzieje. Więc pierwsza noc będzie easy. Od drugiej się dopiero zaczyna dziać coś tam ciekawego.
No dobra, jak na razie nic specjalnego się nie dzieje, osiemdziesiąt osiem procent, pierwsza w nocy. Da się to wyłączyć? Bo to mi też zżera trochę baterię, ale się nie da tego wyłączyć. Nothing, nothing. Więc do tej chyba czwartej czy piątej mamy... Powinniśmy mieć przynajmniej spokój. Eee, bo wiadomo, że animatroniki będą się ruszać, ale nie będą nam stwarzać jakiegoś większego zagrożenia przez pierwszą noc. One będą się tam po prostu ruszać między kamerami, ale nie będą do nas za bardzo podchodzić. No jak na razie nic specjalnego się nie dzieje. Będzie się dziać dopiero później. Nie wiem, czy Freddy się trochę nie ruszył. Ale stoi na swoim miejscu, więc jest git. Ja tylko pamiętam, jak grałem e, zagranicznych twórców, którzy tylko maszowali, kurde, kamery, wyłączali, włączali, żeby tylko animatroniki się nie ruszyły. Ale to jest tak, tak skryptowane, że jeśli mają się ruszyć, to i tak się ruszą. Więc no. osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent nam zjechało przez godzinę. Więc fajnie. Dobra, na razie nic specjalnego. Nic się tutaj nie dzieje. Zapomniałem, że ja tu muszę klikać. No, tak więc tak się to właśnie dzieje. Druga w nocy. Nothing special. Nic się nie dzieje. Więc no, do tej czwartej, piątej powinniśmy mieć spokój w miarę. To nie jest, od razu mówię, że to nie jest seria z wszystkich części FNAFa. Hmm, chciałem sobie nagrać taki po prostu jakiś taki oddzielny, poboczny odcinek z jakiejś gry. A że wszyscy, znaczy wszyscy, większość kocha FNAFa, bo lubi patrzeć, jak się ludzie srają po gaciach. To postanowiłem, o, ktoś tu się ruszył, Bunny się ruszył. Tu jest skurwysynek. Dobra, czyli o drugiej się ruszają. No tylko w sumie Bunny. Jak na razie tylko Bunny się ruszył. Więc jak na razie jeszcze easy. Jeśli oni będą gdzieś tutaj, tu, o, tutaj w tych dwóch miejscach, to już jest kurwa źle. Ale spokojnie, easy boy. No, tak więc to nie są, to nie będą odcinki do wszystkich części FNAFa, chciałem sobie po prostu zagrać w jedynkę i być może zagram sobie jeszcze w czwórkę albo w trójkę. No tą część, gdzie tam już się siedzi w pokoju, zamyka się drzwi, świeci się latarką, et cetera, et cetera. Gdzie ty jesteś, kurwie bąku? Tu jesteś, kurwie bąku, dobra. To sobie tam bądź. Dobra, jak na razie się tylko Bunny ruszył, więc jak na razie jeszcze jest easy.
Bup, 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 bup. Dobra, trzecia. Bunny się nie rusza, to no, chyba że tylko się przybliżył do kamery, nic poza tym, więc jak na razie jeszcze easy. sześćdziesiąt trzy procent yy, mocy, więc na spokojnie powinno się tam udać. Wiem, czy gdzieś się przejdę całą grę. O, ruszył się gdzieś skurczysynek. A, cofnął się, dobra. Jak się cofnął, to walić go. Coś tam mówiłem i zapomniałem, co mówiłem. Na pewno nie będzie serii, znaczy na pewno, raczej nie będzie serii z dwójki, bo tam już totalnie nie ogarniam, bo tam trzeba nakręcać chyba muzykę. Trzeba nakręcać muzykę, trzeba zakładać tą maskę i nie lubię aż takich mechanik. Ja wolę, jak takie gry są po prostu proste. Nic poza tym. Dobra. Trzecia A M. Jak na razie jest easy. Jak na razie nic specjalnego się nie dzieje. Nic się nie rusza, na razie tylko Bunny się rusza, więc on to jest jak na razie jeszcze easy. <clears throat> Jestem ciekaw, kiedy się Foxy obudzi. Kiedy Foxy zacznie wyglądać, chociaż on pewnie się gdzieś tak o czwartej zacznie dopiero ruszać. Tutaj wszyscy stoją. Wszyscy stoją, jak na razie tylko Baniacz się rusza. Jedynie pamiętam, jak byłem na filmie F NAF z dziewczyną, to tam wszyscy tacy zapaleńcy F NAFa, a ja ogarnam tylko podstawy i tak za bardzo nie wiedziałem, o co tam chodzi. Gdzie ty jesteś, skóry gołąbku? Gdzieś ty polas. Tutaj żeś polas. O ty kurwa, to już jesteś blisko mnie. Skurwysynku. Dobra, tutaj się nic nie dzieje. Tylko pani się ruszył. Skurwysynek. No dobra. Dosyć kurde blisko się z tym zrobiło. Jak na razie nic specjalnego. Dobra, czwarta A M, czterdzieści pięć procent mocy. Easy, boy. Easy. Ale to widać, że to jest takie jakby nie za bardzo trzy D to biurko. To jest po prostu jakieś, nie wiem, namalowane czy coś i wklejone po prostu. O, gdzie jesteś? O ty kurewko mała. O ty kurewko mała, tutaj jesteś? Taki kurwa cygan z ciebie? No ja sądziłem, że się zbliżysz aż tak.
Dobra, jak na razie, jak na razie tylko baniacz się tutaj zbliżył. A, gdzie ty jesteś? O, o. O, o. That's bad. That's really bad. Dobra, gdzie ty kurwa jesteś? Gdzie jest ten cygan? Tutaj jesteś, dobra, cofnąłeś się. Okej, bo troszeczkę się zesrałem. Troszeczkę się zesrałem teraz, ale jak na razie znowu kamery. Dobra, tutaj siedzisz dalej, okej. Ty tutaj siedzisz. O, czyka się ruszyła. Czyk, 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 czyk. Chicken się ruszył. No dobra, jest piąta. Czyli o piątej zaczynają tak już, znaczy o czwartej zaczynają tak bardziej chodzić skurwysynki. No i bitch please, mamy szóstą. No, tak więc pierwsza noc w miarę easy, znaczy w miarę. Tylko tyle, że baniarz podszedł dosyć blisko. A tak nic się za bardzo nie działo sensownego. Tylko z tym mi się to nie podoba, że kurde, mam dosyć głośną grę. I teraz powinien się Foxy chyba obudzić. Mutekal. Dobra, ja sobie jeszcze troszeczkę podciszyłem grę, bo nie chcę dostać jumpscarem, jumpscarem na pysk. O, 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 o ty kurewko, już o dwunastej, takiś kurwa sprytny. Takiś sprytny jest, Koluniu. Takiś sprytny jest. Chyba już rozumiem, czemu wszyscy tak maszują te kamery. A już tutaj jesteś, kurwa, dwuna... Nawet jeszcze pierwszej nie ma, a ty już kurwa tutaj jesteś. Nawet jeszcze pierwszej nie ma, a ty już kurwa tutaj jesteś. Jebany skurwysynku. Dobra, jak na razie tylko banie mnie tutaj próbuje nastraszyć.
O! Tutaj stoi. Kutas. Kutabare, kutas zasadzkas. Już tam stoi. Dobra, jak na razie jest jeszcze safe. Na razie jest jeszcze safe. O! Cofnął się. Dobra. Mam nadzieję, że mi baterii starczy, kurwa. No, kutabare. Kutabare, kutas zasadzkas. Ty mnie się nie podobujesz. Ja cię nie lubię. Kutabare. Ja mam taki pewny siebie. O, Chica też się już ruszyła. Chickens też się już ruszył. Kurwa, pierwsza je mają siedemdziesiąt pięć procent baterii. Kurwa. O ty kurwo. Dobra, już taki jesteś? Chickens dalej tu jest, Freddy też się już ruszył. Dobra, Chickens się ruszył. Freddy też się coś tam zaczął. Tutaj jest Chickens, dobra. Dalej tam stoisz? Kutasku? Fiutku? Co tak tutaj długo stoisz, kurwa mać? Chyba jeszcze tam chyba stoi. Kutas zasadzka jest jeden, no. Dobra. Polazł, okej. Gdzieś ty polazł. Tutaj się cofnąłeś, dobra. No dobra. Oho, Fredziak też się ruszył. Fredziak też się ruszył już. Znaczy od drugiej, od drugiej tej się zaczynają takie całkiem nieprzyjemne rzeczy. Chickens dalej tu jest. O, fajne dyło masz. Dobra, jak na razie jest jeszcze safe. Dobra, Freddy wrócił na swoje miejsce. Bardzo mnie to cieszy. Chickens dalej tutaj siedzi. Niech se tam siedzi, jak jej się podoba. Mnie to tam nie robi problemu. Tylko gdzie się ten boniacz podział? To dalej tutaj siedzi. Tutaj jest, dobra, czyli znowu idzie w moją stronę. Okej.
Chickensa gdzieś zgubiłem. Chyba że w kuchni siedzi. Tutaj jest, dobra. Czyli oni są obydwoje bardzo blisko mnie. Boniacz. No, nie podobasz ty mnie się. Boniacz, nie podobasz ty mnie się. Wiesz o tym. Dobra, oni tutaj siedzą, okej. Dobra, ten tu siedzi, okej. No, trzecia A M, a ja mam trzydzieści osiem procent. Tak trochę nie za bardzo mi się to podobuje. Chica tutaj siedzi, ten tu siedzi. Foxy się nawet nie wychylił, czyli Foxy wychodzi chyba później. Trochę mnie zaczynają sety bić. O, ty kutasku. O, ty fiuciku jeden, ty, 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 ty. Ty kurwa, ty, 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 ty. Zobaczcie, teraz obserwujemy tego Chikę. Która też mnie zjebała. Czyżby ona w kuchni siedziała? Boniacz się cofnął. Ta się też cofnęła, dobra. Okej. Czy obydwoje się jak na razie cofnęli. Okej, good for me. This is good for me. Dobra, ten tu siedzi. Tego tutaj nie widać. Ten tutaj dalej siedzi, okej. A. Nie mam kamer. Dobra, Freddy siedzi. Kurwa. O. O, siemano Freddy. Z tego co wiem, to chyba to było bardzo rzadkie, żeby Golden Freddy'ego tutaj zobaczyć. Dobra, Bonnie siedzi tutaj. A gdzie jest żółta kaczuszka Momo? Tu jest żółta kaczuszka Momo. Dobra.
Żółta kaczuszka Momo, przyjacielski to ptak. Żółta kaczuszka Momo, przyjacielski to ptak. No, dawajcie mi tą piątą, bo ja już mam mało energii. Żółta kaczuszka Momo, przyjacielski to ptak. Ten tutaj dalej siedzi, ten jest tutaj. Chica pewnie w kuchni siedzi. Podpierdala resztki. Żółta kaczuszka Momo, przyjacielski to ptak. Dobra, to jest kurwa blisko. Ta szmaciulka jest blisko. Nie podobuje mi się to, ten jest tutaj, to jest tutaj. No, dawajcie mi tą piątą, znaczy szóstą. No, kurwa. Kutasy, dobra. Udało się. Mamy to. Dobra ludzie, tam jest cóż, jeśli wam się ten odcinek spodobał, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie drugą część z reszty tych nocy. Ten odcinek był taki bardziej pilotażowy, chciałem go zrobić, żeby wiedzieć, czy wam się to taki odcinek spodoba, czy nie. Więc jeśli chcecie drugi odcinek z reszty nocy, to dajcie po prostu znać i widzimy się w kolejnym odcinku już być może, że niebawem. Tak więc trzymajcie się, do następnego zobaczenia i bye.